Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Justyna Kowalcze, stylistka osobista. Jesteśmy w Galerii Kazimierz i w ramach poszukiwania najgorętszych letnich trendów dotarliśmy do salonu polskiej marki MEDICINE. Drodzy Państwo, zobaczcie, co ciekawego przygotowała dla Was ta marka. MEDICINE jest znane z pięknych, nasyconych, wyrazistych wzorów. I takie też wzory czekają na panie, a również panów w letniej kolekcji. Piękne spódnice, szerokie, rozkloszowane, kwieciste sukienki, do tego topy bądź też koszulki. Wszystkie właśnie z nadrukiem dżunglowego, liściastego, energetycznego printu. Zwolenniczki minimalizmu oraz panie, które nie przepadają za wzorkami, oczywiście również ubiorą się w MEDICINE. Uwagę przyciągają kolory ziemi, brązy, beże, kremy. Wszystko w naturalnym wydaniu, w naturalnych tkaninach, lnie, wiskozie i bawełnie. Letnie stylizacje to oczywiście letnie dodatki. W MEDICINE czekają na panie kapelusze, okulary przeciwsłoneczne i przeróżne, ciekawe torebki. Drogie panie, jeśli szukacie czegoś wyjątkowego na lato, jednocześnie zwiewnego, z naturalnych tkanin, MEDICINE czeka ze swoją atrakcyjną ofertą. Serdecznie zapraszam.